Co ma wspólnego Mickiewicz z wojną domową w Hiszpanii? W Konradzie Wallenrodzie nasz wiersz przytacza balladę o Alpuharze. To jest opowieść o tym, że w twierdzy, która się tak nazywa, w Grenadzie na południu Hiszpanii w Andaluzji, muzułmańscy obrońcy bronią się przed chrześcijańskimi rycerzami. Ale nie dają rady, twierdza pada i wódz tych muzułmanów, Almanzor, postanawia się zemścić. W związku z czym dobrowolnie oddaje się w ręce tych chrześcijan, mówi, jakimi są wspaniałymi zwycięzcami, wpada w ich objęcia, całuje ich po twarzach, ale okazuje się, że przez cały ten czas był zakażony dżumą, którą oczywiście przekazuje tym, którzy zdobyli miasto i którzy ostatecznie, pomimo tego zwycięstwa, co do jednego umierają na tę chorobę. To jest fantastyczna opowieść, tyle, że faktograficznie mało co w niej się zgadza. Grenada faktycznie była ostatnim muzułmańskim królestwem na Półwyspie Iberyjskim i padła jako ostatnia, ale ta twierdza nie nazywa się Alpujarra. Alpujarra to jest tak naprawdę region na południowych stokach Sierra Nevada, gdzie w szesnastym wieku powstanie wzniecili ostatni muzułmańscy mieszkańcy Półwyspu Iberyjskiego. Natomiast ta twierdza nazywa się Alhambra i nigdy nie została zdobyta, ponieważ jest po prostu tak fantastyczną twierdzą, że nie dało jej się zdobyć, ale żeby mieszkańcy miasta nie polegli po prostu z głodu podczas oblężenia, no to ostatni muzułmański król na Półwyspie Iberyjskim oddał w ręce chrześcijańskich najeźdźców to miasto dobrowolnie, w zamian za serię gwarancji. No on się nazywał Boabdil, tymczasem Almanzor to jest postać historyczna, tyle że po pierwsze mieszkał nie w Granadzie, a w Kordobie i w dodatku pięć wieków wcześniej niż nastąpił upadek Granady. Nieprawdziwa jest też historia o tej dżumie, chociaż jest inspirowana najprawdopodobniej prawdziwymi wydarzeniami, czyli tym, że brytyjscy koloniści podczas podbijania rdzennej ludności w tym, co dziś jest Stanami Zjednoczonymi, rozdawali im koce zarażone ospą. W związku z czym Mickiewicz, który wiedział o tych wszystkich rzeczach, bardzo umiejętnie połączył ją w jedną opowieść, no i stworzył tę balladę, która faktycznie nawet po latach brzmi bardzo mocno i bardzo sensacyjnie. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że nagrałem odcinek o wojnie domowej w Hiszpanii, w której odwołuję się do Mickiewicza. Konkretnie o wojnie domowej w języku hiszpańskim, bo chodzi o konflikt pomiędzy Real Academia Espanola i Instituto Cervantes, czyli dwoma najważniejszymi na świecie instytucjami zarządzającymi de facto językiem hiszpańskim. Jest to konkretnie konflikt pomiędzy stojącymi na czele tych obu instytucji mężczyznami. W związku z czym w tym odcinku opowiadam o tym, kim ci ludzie są, o co jest ten konflikt, jak wygląda, gdzie przebiega, ale też o wielu innych rzeczach. Na przykład, dlaczego Arturo Perez-Reverte jest najprawdopodobniej najwybitniejszym współczesnym powieściopisarzem hiszpańskim, ale równocześnie strasznym, strasznym dupkiem i jaka jest jego rola w całym tym konflikcie. Albo na przykład kim jest hiszpański Adam Michnik. Albo na przykład dlaczego król Hiszpanii, były król Juan Carlos, ten, który uciekł do Dubaju przed podatkami i przed wieloma jeszcze innymi rzeczami, dlaczego właśnie teraz wydał książkę, która wyszła tylko we Francji, a nie w Hiszpanii i o czym w tej książce pisze i dlaczego głównie z tych rzeczy, które w tej książce pisze, może być najbardziej niezadowolona jego własna rodzina, szczególnie syn i żona. Wciąż żona, chociaż de facto już od dawna, dawna nie.
Więc jeżeli jesteście tym wszystkim zainteresowani, to zostawiam pod tą rolką linki do Spotify i do YouTube'a, ale na Spotify możecie po prostu wpisać podsumowanie tygodnia działu zagranicznego i najnowszy odcinek jest właśnie o Hiszpanii, półtorej godziny i możecie tego wszystkiego wysłuchać. Ale mówię też o tym wszystkim dlatego, bo te podsumowania tygodnia z reguły są tylko dla osób, które faktycznie wspierają dział zagraniczny w serwisie Patronite. Ale dział zagraniczny ma teraz z powodu mojego urlopu rodzicielskiego dwumiesięczną przerwę. Nie jestem w stanie dojeżdżać do studia na te nagrania. Tymczasem mam mikrofon w domu i zacząłem ponownie te podsumowania tygodnia nagrywać właśnie dla osób z Patronite. W związku z czym one się teraz pojawiają, ale też one są oczywiście zarchiwizowane. Jedna z tych patronek też w tym tygodniu przysłała mi podsumowanie, że tylko w tym roku to jest czterdzieści siedem i pół godziny nagrań o sześćdziesięciu dziewięciu różnych krajach na świecie. Nie tylko o polityce, bardzo dużo o kulturze, o muzyce, o jedzeniu, naprawdę bardzo, bardzo różnych rzeczach. Więc jeżeli brakuje wam przez te dwa miesiące tych nagrań działu zagranicznych, to zachęcam was do tego, żebyście sprawdzili to nagranie o Hiszpanii i być może na jego podstawie zdecydowali, czy chcecie wesprzeć dział zagraniczny w Patronite i mieć dostęp także do tych nagrań, bo mogą wam się przydać nie tylko przez te dwa miesiące, ale też na przykład przez nadchodzący czas podróży świątecznych czy podróży noworocznych. Możecie na przykład wpaść na pomysł, żeby pojechać na stopa z Polski do tejże Granady w południowej Hiszpanii, co ja parę dobrych lat temu zrobiłem w drugą stronę <laughs> i zajmuje to naprawdę mnóstwo czasu, więcej niż jeden dzień, więc te czterdzieści siedem i pół godziny nagrań naprawdę w takim przypadku bardzo się przydaje. Zachęcam Was do tego, w ten sposób wesprzecie ten program, ale będziecie mieć właśnie też dużo do odsłuchania. Pozdrawiam i w normalnych odcinkach do usłyszenia oczywiście w styczniu.